Skąd to jest donate? <laughs> Widz wysłał z jakiegoś piekła donate'a głosowego. Dobra, pierw zobaczymy, co tam u Dawidka. Pierw zobaczymy, co tam u Dawidka. Dobra, jest nocne spanie, nocne spanie. Zobaczymy. Siema, siema. <laughs> Na start live'a. <laughs> Wracam po przerwie, <laughs> odpalam live'a, pierwsze co widzę na streamie. I o to chodzi właśnie. Siema, siema. Dobra, ściąga skarpetki. W skarpetkach nie będzie spał.
Nie widzieliście moich majtek. Nawet k***a, sobie erotyczny snów o mnie.
<laughs> Pamiętam, kiedyś grałem, to były czasy, że grałem w Hollow Knighta na live'ie. I był taki wieczorny live, nawet chyba nocny. Grałem i <laughs> Jasper nagle do mnie zadzwonił, powiedział, że się obudził przed chwilą i powiedział, że miał erotyczny sen ze mną. <laughs> Kurwa, pierwsze co, wstał, obudził się, zadzwonił do mnie i mi <laughs> powiedział coś takiego. <laughs> To na streamie było. To chyba nawet TikTok z tego był gdzieś, no. Ale się długo przygotowuje do nocnego spania. Chyba będzie niezłe. Jak tak długo się przygotowuje do startu.
Dzięki mordo za donata, dzięki za 5 zł, dzięki za 4 zł.
<laughs>
To pozdrawiamy, pozdrawiamy. Bu, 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 bu.
Dzień dobry, Polsko. Dzisiaj gościmy w Pabianicach u Dawida. Witaj, Dawidzie.
Kocham maślaki, 4 złote. F.
Jakiś remix, kurwa, na donajcie.
Włączone są donaty? Włączone są donaty.
Na Eune.
Dobra, to ustawimy donate od złotówki. Ustawimy donate od złotówki dla widzów. Już jestem, widzowie, już jestem! W toalecie byłem, powtarzam, ustawiłem donate na 1 złoty. Ustawiłem donate na kwotę 1 złoty. Ustawiłem donaty.
K Y. U zamknięte. Ż. Y. U zamknięte.
Siema, siema.
Ż. Y. U zamknięte. Ż. Y. U zamknięte. Ż. Y. U zamknięte. Ż.
Powiedział, że jest piękna, o. Kurwa, skąd to jest donate? <laughs> Widz wysłał z jakiegoś piekła donate'a głosowego. Już się za głowę <laughs> się jebnął wasz łeb po tym donate'cie.
KF.DSSF F.F.F.D.SS.A.V.B. Y część.
Spierdalaj z tym donatem, ty kurwo jebana. Już blokujemy twojego donata. Więcej kurwo nie wyślesz, ty kurwo jebana. Masz blokadę na donaty. Żegnam.
Żegnam.
Okej, to ustawię wiadomości głosowe na złotówki. Zrobię to dla widzów. Ustawię wiadomości głosowe na złotówki.
No. Znowu ten sam.
Kurwa. Debil jebany. Kurwa, nie, zwiększam wiadomości głosowe. Nie będziecie kurwa takich wiadomości.
Po jednym.
Teraz zaczynamy jazdę. Mówię to wszystkim bez wstydu.
O Jezu, chyba wiem co to.
Okoń, 7 złotych. Ustaw donaty głosowe od 1 zł i 1 grosz, bo nikt ci nie wyśle.
Chyba wiem co to była za piosenka.
Ustaw donaty głosowe od 1 zł i 1 grosz, bo nikt ci nie wyśle. Ustaw donaty głosowe od 1 zł 1 grosz, bo nikt ci nie wyśle. Ustaw donaty głosowe od 1 zł.
Mami!
Hektor, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Co za debil jebany.
<laughs>
Co za debil.
O, w końcu było, ale się wkur... Pierwszy raz. A nie, już było chyba wcześniej. Remix.
Mom! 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 Mommy! Mommy!
Oj.
Dawid mnie ogląda? Muszę zobaczyć, muszę zobaczyć. Jaki on tam miał kanał? Spirylghy, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Dawid, widzę cię, wow!
Siema Tubson, siema Tubson!
O tym. Wow, siema.
Tubson!
Siema Dawid, oglądam nocne spanie teraz. Super nocne spanie.
Widziałem właśnie, że mnie oglądałeś, mnie oglądałeś.
To może dzisiaj też zrobisz nocne spanie, co? Fajnie by było.
Jutro będzie nocne spanie, jutro będzie nocne spanie o 23:30.
Fajnie by było. Aha, jutro. No to XD. A co to jest za tablica za tobą taka?
A do zapisywania donate'ów, zapisywania donate'ów.
A czy byś wziął ją i pokazał z bliska, co tam jest napisane na niej? Bo mnie ciekawi, Dawid, jak ty to napisałeś. Jakie masz pismo? Pokaż na live'ie.
Normalne mam pismo, dużymi literami zapisuję.
Pokaż na live'ie. Dużymi literami to weź pokaż, pokaż, tak z bliska wszystkich widzów tam. Bo Dawid, za tobą jak jest ta tablica, tam nic nie widać zbytnio, tam tylko jest biały kolor i tyle. Nie widać tych nazw. Musisz z bliska pokazać.
No jak mam ci to pokazać? Kamerki nie przybliżę.
Z bliska wszystkich widzów tam.
Da się, na pewno.
Dawaj, Dawid! <laughs> Teraz z bliska to pokaż.
Kurwa. Jak ona ma? Piona była.
Dawid, ale tam nikt nie jest napisany na niej. Dawid, ale tam nikt nie jest napisany na niej.
Jest napisane tu.
A ty mówisz, że tam są widzowie. No gdzie? Tam nikogo nie ma, nic. Tam nie ma ani jednego, tam literki ani jednej nie ma. <laughs> Nie, jest coś tam. A napisz tam na samym środku Tubson. Tam literki ani jednej nie ma.
Tutaj, tu jest zapisane.
Nie, jest w sercu.
Nie wysłałeś dużego donate'a. Nie wysłałeś donate'a.
Dawid, no ale ja chyba mam jakieś takie miejsce VIP. Nie muszę donate'a wysyłać, czy nie? No to dobra, Dawid. No tak już masz tą tablicę, to weź ją tak rozwal głową.
No chyba cię pojebało.
<laughs> Dawid, jak rozpierdolisz tą tablicę, to będzie duży donate.
Chcę imprezy i party mieć pełno.
Marcin! Szykuj kebaba 5 kilo!
Herbatka. 6 zł 50 groszy. Daj donatę głosowe od 1.
<laughs> Kurwa, jaki donate dziwny był. Będziemy oglądać dopiero, co Dawid robi. Strupek. Na stopie chyba jest.
Mommy!
D jak Ryszard, bezwzględny bandyta. D jak Ryszard, hejterów unika.
Mój tata rucha mnie dupę, co jest prawdą, widzowie, że nie przyrobi takie nagranie.
Telewizja Dawid Jasper. 6 zł.
O, jakaś telewizja. Kurwa, jaki straszny donate. A ja wiem, z czego to jest w ogóle. To było z tego SCP, co grałem kiedyś, dawno, dawno temu na live'ie. Tam się jakiemuś gościowi łamało piszczel i przychodził taki stwór i się go tam zamykało w klatce. Pamiętam, bo grałem. To jest z gry ten dźwięk.
Rozgłośnia łamacza kości udowej, 7 zł. Spoko oko 99932 spoko oko 99932 spoko oko 99932 spoko oko 99932.
Dzięki za donate'a, pozdrawiam. Dzięki za donate'a, kolego. Dzięki za hejterze za donate'a, hejterze. Dzięki hejterze za donate'a, hejterze, hejterze. Dzięki hejter za donate'a. Dobra widzowie, ja kończę live'a, kurwa. Nie będę już więcej robił nocnego spania na live, dlatego że jest 100, jest dokładnie na live jest 96 osób, powtarzam, na live jest 96 osób.
Co?
Nie będzie już więcej nocnego spania, nie będzie już więcej nocnego spania na live, dlatego że robię, kochani widzowie, ja robię nocne spanie, miałem dokładnie 377 osób na live, wyszliście z live'a i zostało 96 osób. Więcej nocnego spania nie będę robił, więc będę tylko grał z widzami w gry, a nocnego spania nie będzie.
Nie.
Dobra, ja kończę live'a, widzowie, i kładę się spać. Trzymajcie się i zapraszam na live'a jutro, dzisiaj o...
Karolina, 1 złoty.
Jakaś wicka.
Dawidku, ja nie żartuję, czekam w ciepłym łóżeczku, zapytaj Ryszarda, że nie kłamie, czekam, kochaniutki, serduszko dla ciebie sprośne Dawidzie.
O kurwa. Jaki donate.
Uuuu.
Uuuu.
Co za
<laughs> Co on robi?
Au, au.
1 złoty. Dawidku, nie zdradzaj mnie i przyjdź do mnie, bo moje ciepłe baloniki stygną, wyliżę ci twoje stópki, kochaniutki całuski.
O kurde. Ciekawa treść.
<laughs> Paulinka! <laughs> Paulinka! Paulinka!
Paulinka.
I dokładnie przecież mamy czas. Już wreszcie czystą pupcię mam. A gdzie jest ręcznik? Ajajaj. Ale wiemy co? Będziemy nią potrząsać, wstrząsać, wstrząsać, wstrząsać.
Paulina, 4 złote. Zdziwienie.
Paulinka mnie podnieca! Kurwa, nie wiem ile ma lat, ale mnie podnieca! <laughs> Jedyna podniecająca. Znaczy ona nie jest podniecająca, ona nie jest podniecająca, tylko jej donaty są.
A.
Jasmina wysłała mi donata, bym ją dodał.
Blaszany dach, bardzo dziękuję. Jasmina, jakaś wicka. Kurwa, się zdziwiłem, to ja sam gadam.
Jakaś bliska. Przed chwilką wysłała, przed 2 godzinami wysyłała mi donaty, żebym jej poczochrał poroże, cycuszki, żebym przyszedł do niej do łóżka i ją...
No, no.
<laughs>
I co odpowiedziałeś na to?
Złapałem się za głowę i nie wiedziałem, co powiedzieć.
A czy po przemyśleniu tego dłużej byś się zgodził?
No, nawet nie wiem, ile on ma lat, nie wiem, ile on ma lat, to nie zgodziłbym się.
A czy to jest dla ciebie ważne?
No ważne jest dla mnie to, ile dziewczyna ma lat.
Minimalnie ile musi mieć?
Z 17, z 18 może mieć.
A, okej.
A najstarsza, jaką byś dał radę?
Puknął?
Najstarsza, no.
18, 19.
<laughs> Najstarsza. Ale to mówisz, że najmniej, a najstarsza babka ile może mieć lat? Że ile lat musi mieć? Taka stara baba też może być?
Z 80.
O kurde.
Też może być.
Może być.
A ty, Dawid, taką miałeś tam, jak miałeś tego URL-a z Adamczykiem, pamiętasz?
No.
Oj, zaraz będzie mitoman moment. <laughs> Tam była taka.
Ruda.
Nie, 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 to taka babcia stara.
W sklepie, w sklepie.
A, w sklepie, tam co ty małem, jak byłem łusce. A, to
Co? Co?
Co?
pamiętam ją, pamiętam.
Nie wierzę, nie wierzę, że to robiłeś. Nie wierzę, serio?
Ta, serio.
Opowiedz, nie wierzę w to. Jak to się stało?
Spotkałem ją w Żabce i powiedziałem, Adamczyku powiedziałem, chodźcie sianko, zrobimy bzykanko.
No, no.
A ona powiedziała do mnie, nie ma sprawy przystojniaki. Poszłem do niej i ją bzyknąłem.
A gdzie to zrobiliście?
U nich w mieszkaniu.
Aha. I co, potem do domu poszedłeś, czy jak to, co dalej było?
Do hotelu, do hotelu.
Aha. Jesteś romantykiem.
Taki ze mnie romantyk jak z twojej dupy krowa.
No i to chyba słaby.
Aha. Kurwa, jaka tapeta nowa. <laughs> Nie, te tapety są tak kurwa losowe u Dawida. Co tydzień wejdziecie i tam takie dziwne rzeczy są, że to chuj. Co tydzień coś innego. Co tak robi? No, jakieś foldery. Ale kurde, dziwny pies. <laughs> Się przybliżył.
Dlatego mnie tak długo nie było.
Już jestem, widzowie! Jadę kotleta z ziemniakami!
<laughs> Kurwa, codziennie.
Powtarzam, jadę kotleta z ziemniakami, miałem obiad!
Codziennie kotlet z ziemniakami.
Daj mi trochę ziemniaków.
Tak?
Odrobineczkę.
No też patrz, jak szpak w dziuple i nie je. Będzie zbierał.
Ja je, ja.
Mięso powybiera, będzie zostawiła.
Kończę.
Bo widzę.
Miśka nie je ziemniaków. Miśka ziemniaków nie je. Ona je inne rzeczy.
Zostaw, kurwa, bo ludzie siedzą.
Ja się pyt nie jem, więc to mnie zmusi.
Ale pies nie może jeść ziemniaków.
Może.
Nie, bo nie trawi.
A co, krowa nie jest? Miśka nie jest krową, że nie trawi? Już jestem, widzowie! Jadę kotleta z ziemniakami! Powtarzam, jadę kotleta z ziemniakami, miałem obiad! Miałem obiad, widzowie, jadę kotleta z ziemniakami! Dlatego mnie tak długo nie było!
Aha, dobra. Czy dużo będzie jeszcze Dawidów, bo ta Japonia to pik kontentu. Jeszcze dwa szociki, jeden dziadek i możemy obejrzeć. Co jest, kurwa?
Jak to jaszczurka robiła, jak jaszczurka! Jak to jaszczurka robiła, jaszczurka robiła!
Ding, dyry, ding. O, w Elden Ringa gra Dawid. Widzę, że zaczął nowe podejście. Wychodzi. Tego pierwszego bossa bić. <laughs>
Kwot 20 zł. Zrób świecę.
Sieca.
Ale mnie podkusiłeś tą świecą. No dobra, jeśli będzie. Jeśli będzie. Świeca będzie.
Zmęczył się Dawid.